To już mam rączkę.
Aj, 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 aj.
Najlepsza to ta słoninka.
<laughs> Upieczemy i zjemy.
No.
Tutaj, Lucynka, damy tutaj, bo ta, ta dziura taka tu jest, widzisz.
No.
Ładnie, bardzo ładnie.
Mm.
Przebyliśmy chyba wszystkie, tak jak się mówi, rajdy.
Trzyma ci coś?
Stoi choinka w lesie, tak? Patrzcie tam też.
Ja wracamy?
Tutaj rozkłady jazdy nowe, też można wrzucić. Też te rozkłady jazdy nowe.
Od dzisiaj?
No to tam jest. To jeszcze tu, tu.
Tu to jest w ciągu.
Tutaj
Się przesunie.
To na razie
Ci Lucynka, no.
zostawimy.
Ona przynosiła.
Zobaczymy, zapali to jeszcze dołożymy papieru później.
A, fajnie.
No, musi się zająć.
Ładna choinka.
To już tradycja u nas, ubieranie choinki w lesie.
No słyszałam właśnie, ale mi opowiadała zawsze, że...
On tak miał. A to dziś ale miał.
A tu spadła może.
Nieraz było więcej osób, to, wie, to było ładniejsze, bo więcej było przystrojone, no.
Więcej przystrojone, nie?
Nie, i tak jest fajnie.
Hanki gwiazdki poszły do lasu.
No, jest.
Przynajmniej nie będzie mi się kojarzyło z nią te, te gwiazdki, bo tak to mi się zawsze kojarzy z tą Hanką, z jej
Tak? Ile?
Zobacz, tam ile jest.
pracą.
Zobacz. Na gdzie? Na to malutki był.
Bardzo ładnie. Ale pachnie, nie?
No.
Ale ciepło, fajnie jest.
Andrzej sobie zostawił pod choinkę świeczkę?
Choinka też jest zadowolona, że ją ubierasz.
Hmm.
Musimy tutaj
Panu na wydanie.
Tutaj szynka jest, tak? Szyneczka czy balen?
Słoninka.
No nie, tam jest sikoreczki coś nie siatka.
No słoninka.
Słoninka dla sikorek.
Tak.
No to ciekawe, patrzcie. Myśmy przechodzili, tam tyle sikorek było.
Tu też sobie znowu.
No.
A kij nie mamy na kiełbasę.
To się znajdzie, noże mamy.
Ale się ognisko się pali.
Idzie Mikołaj na prawo, patrzcie.
Jezu.
Może być?
Mikołaju, Mikołaju,
Mikołaju,
No to wyszedł.
czy ty chcesz po lewym?
Mikołaju, Mikołaju, chcesz po lewym jaju?
Dobrze trafiłem? Dobrze.
Posadziła go na jaja, Mikołaj się poruszył,
O, Lucynka, chodź tam.
Wszystkie jajka
wszystkie jajka
Mikołaju, chcesz po
i poduszki.
i po uchu.
lewym jaju?
Skąd przybywa?
O, tam nie to.
Skąd przybywasz, Mikołaju?
No to stawajcie tu.
A, z Laponii. Przybywasz, dokąd odchodzisz?
Z Laponii przyjechał.
Coś nam przyniósł dobrego.
Stawajcie tu. Słuchajcie, to stawajcie tu z Mikołajem.
No, o, a, o teraz izba.
Mikołaju, Mikołaju.
Mikołaj, stawaj tu.
Tutaj, blisko ognia?
Płonie ognisko w lesie,
Tak.
Ale czekaj, jak to zrobić, że tą choinkę tak jeszcze objąć?
wiatr
O właśnie.
Tam jeszcze nie, nie?
A to swoją choinkę.
Czekaj, to blisko choinki może.
Albo tu, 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 tu.
Blisko choinki tutaj
Nie, nie, z tamtej strony
Ale, ale tam jest ładnie ubrana,
do ogniska.
Nie, tu.
wiesz? Tam jest ładnie ubrana choinka.
Z tamtej strony ładnie ubrana jest, no.
Z tamtej strony. Żeby przy choince przy ognisku, bo ja ten kiełbasę przy ognisku, a teraz przy choince.
O,
No dobra, tak.
Weź se to do góry, bo ci tu zasłania twarz.
Tak.
O, Mikołaju.
Aha.
Ale ciepło, jak fajnie się zrobiło.
Patrz, jaki ma buty.
No.
Że mu się chciało to
Buciory ma.
Jak?
dźwigać chłopakowi.
Ale ty fajnie, no.
No, stawajcie tu, Mikołaj.
O, kochany ty mój.
Chodź tam. Mikołaj na choinkę.
Mikołaj, spadło ci.
Coś tam ci...
Oj, moje.
Mikołaj, stawaj.
Mikołaju, Mikołaju.
Jakie on ma buty, jeju.
Stawajcie. Ala, stawaj.
Wania buciki ma.
Chodź. Mikołajowa. Tak mogę być?
Dla prezesa jeszcze, kurwa.
Możesz.
No.
Bez prezesa?
No.
On znajdzie się.
Prezes idzie.
Prezes wyszedł z lasu.
Drzewem idzie.
Rób tu jedno.
No ale pracuje. Zobaczcie, jakie gałęzie ma.
O, grzeczna byłam, grzeczna.
No.
Więcej, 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 więcej.
Dobra, grzeczna byłam, dzięki. Ale niech ci rośnie, nie?
Ja nie, ja na razie nie, bo jak kiełbasa mi nie będzie smakować.
Więcej tam, gaz,
O,
Później sobie zjem.
gaz.
Mikołaju, Mikołaju, da, chcesz po
Gar, poczekaj, zrobimy
Tomek, weź ode mnie,
lewym,
kiełbaskę.
Mikołaju,
weź, weź ode mnie.
chcesz po lewym jaju.
Mikołaju.
Weź ode mnie.
Dobra, starczy.
Pójdziesz do raju, Mikołaju.
Weź jedno.
Czekamy, aż prezes przyjdzie.
No.
Zrób tu jedno zdjęcie, bo...
Trzymaj, to ciężko.
Mhm.
Dawaj tu, dawajcie.
Cukierki nie mamy, nie?
Mikołaj.
Są, prezesie są.
Mikołaj, chodź.
Mikołaj, chodź no.
Już idę.
No czekaj.
Czekam, czekam. A nie uciekaj.
Nie, czekaj, nie, nie.
Myślę, że trzymasz?
Krótkie dno, krótkie dno tu jest.
Daj.
Aha, no to tak ci.
Bo to coś tutaj nie chcę tej, tej wróżby, tutaj ona jest nie przecież o. To się tego tam już
Chyba, że na czubek.
A, a, bo to jest
Ale nie, ona spadnie, bo jest za...
Idę.
Jantarowe szlaki.
Dobra.
No.
Tomek, frontuj.
Kazik,
Nie wejdzie, bo jest za Nie, za płytkie dno jest, wiesz?
Nie,
Mikołaj.
Dobra, będziemy trzymać tą czapkę. Daj tam w ręku tego. To co?
Tutaj zaraz sobie najlepiej.
No.
No, chodź tutaj, Mikołaj.
O.
O.
No, dawaj. No ale nie dwóch, chodź tu jeden. Niech jeden robi.
Czekaj, bo ten mnie prosił. Dobra, masz dwa razy.
Chodź tutaj, chodź tutaj.
Mhm.
Mikołaj, siedź tu.
Siedzę, siedzę.
No to ale co mi się zrobi? Dobra, okej, dawaj, myślę.
Strzelaj.
A choinkę widać?
O właśnie, z choinką weź.
Zrobi. Z tamtej strony.
Nie zrobię,
Mhm.
No filmy to trzeba temat przygotować.
Kameruje czy on robi zdjęcia? Kameruje.
Kameruje, co?
Rób zdjęcia, to, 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 to wyślesz do tego, na pocztę mi.
O.
No.
No? Ja mnie tylko wysyła, teraz nie wiem.
Hello.
No to co, śpiew będzie czy nie?
Jak masz, to przyślij do
Moi drodzy.
Idź, ale zrób mi zdjęcie w tej czapce.
Mhm.
No ja ci zaraz napiszę.
Z Mikołajem.
No.
Tylko dasz mi później.
No bo do mnie to
No.
Łyszczyki przysyłają.
No.
A łyszczyki to tak.
Ala, chodź tu koło mnie.
Kazik, stój tam.
Tak?
Chodź to.
Marmalada?
Seks? Seks?
Seksabil.
Już?
Już?
Mhm.
Dobra.
Dobra, bo mi się gorąco zrobiło.
Nie marmolada, tylko dżym.
Dżym.
Dżym, dżym.
Choinkę widać?
Albo powidło, mydło i powidło.
Zrób, ale choinkę jeszcze, samą.
No.
No.
Bo ja ci zrobię przy choince.
Gar, gar.
No, dobra.
Nie, tam patrz.
Zróbcie choinkę.
Nie wiem, czy ja mam.
Nie samą mnie, tylko...
Alek, zrób je z choinką.
Prezesie witaminki.
No.
Chodź, Ala.
Ciekawe, czy będę miał zdjęcie od ciebie.
Nałożę.
No to idź to tu.
Nie będę to trzymać najlepiej.
Ciekawe, czy będę miał zdjęcie od ciebie.
Choinka.
No.
Tu mi z Alą zrób.
Jeszcze więcej, bo to są.
Mhm.
O tak.
Poczekaj, Tomek, Tomek chce sam.
No.
Sam chce.
Więcej takie są z witaminami.
Nie. Dzięki, dzięki, jeden wystarczy.
Dziękuję, Mikołaju, jaki ty dobry jesteś dzisiaj normalnie.
Będziemy po drodze jedli, nie przejmuj się.
A chusteczki komuś, komu, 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 tobie?
Skąd ty widziałeś, żeby taki grzeczny? Nie, to nie chusteczki, to
Szapki?
Poczekaj, będziemy szli, to ten.
są taki, o.
No, Mikołaj, chodź.
O, Mikołaj, daj.
Mikołaj, chodź, chodź.
O, dobra.
No.
Bliżej, o.
Nie mogę tu słodyczy lepsze, kiełbasy mi się chce.
No to jest dobra.
Zrób nam z Alą jeszcze, załóż tą czapkę.
No.
Czy te czapkę założyć lepiej?
Nie, założę nie, będę tak trzymał.
Ale żeby to, to Andrzej mówi, jak ten szlaki.
Tu jest więcej tutaj tak, żeby, o, tą choinkę, żeby było.
O, no ładną choinkę.
No to zrób, zrób tutaj nam też.
Jantarowe szlaki.
Weź, weź tak przytrzymaj troszeczkę, a później.
No. Chodź tu do środka, Belmondo.
O, tak.
O.
O!
<laughs>
Dwa razy masz.
Dobra.
Dobra.
O.
Tylko mam nadzieję, że będzie dla mnie jedno takie zdjęcie.
No dobrze.
No widzisz, jak ładnie. Super.
Nogi są?
Mm.
Są. Głowy są.
Są, wszystko jest.
Dobra. Wszystko na miejscu. Dobra.
Jak, no to jak, to, no to jak wracałem z wałów, to mi zdjęcie, a to tam, ten.
To co jedno chciałeś na trzydzieści
Tak, dziękuję, dobrze, tak. Fajnie,
Co to jest?
Ja nie miał rower tak z tym.
O, jest, fajnie, dziękuję.
Jak to?
Dziękuję. O, a tu jest krowa ma, to jest tak wyszło.
No to ładnie.
No, to się robi.
Kiełbasy sobie smażyć.
To trzeba iść najpierw jakieś patyki.
O.
Na horyzoncie.
Uwaga, cisza, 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 uwaga, uwaga. To jest to, to jest to.
Chodź, ale będzie stała, chodź szukać patyków, a nie będziesz tam stała.
Ja mam takiego, to
Co ma patyka.
No.
A my musimy poszukać te patyki.
No właśnie. Samo się nie zrobi, nie?
O tutaj leżą takie połamane.
Grzyby są normalnie, ty. Psiaki, bo psiaki, ale... Ale są.
Trzymasz? No to daleko. Bardzo. Za płytki jest.
Wiesiu, daj noża.
Gdzieś zgubiłem.
Albo ty, dwie gałązki, żeby rozprężały. Tak zrób. Słyszysz? Dwie gałązki kładziesz.
Lucyna! Tam nie, chodź ci pokażę, chodźcie.
Gałązki.
Chodź ci pokażę skąd drzewo.
Złam się tak. Albo go wywij. I teraz nałóż to. I teraz nałóż czapkę. Teraz
Patrzcie.
No.
Skąd to tam, patrzcie, nie drzewo?
No.
Tam to jeszcze, tam trzeba nie złamać nic tego.
Aha.
Jest, zobacz,
O, Miotek, frontuj, zobacz.
Widać, widać.
Jak?
O, Ala!
No tu jest całe te.
Tak? Jest, widać?
Tu, tu jest dobrze. Troszeczkę tam może, ale już jest widoczne, nie?
To tańcza.
Jeszcze źle, tutaj o.
No. Troszeczkę jakby wiesz.
Tu o, to, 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 to stronę jeszcze.
No.
O tak, nie, żeby ją było widać. O, o zobacz, zobacz tam teraz.
No teraz, teraz to ja wiem, za bardzo poleciał ci. Do mnie przechyl więc.
Tak, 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 ale że tego to przy tak pana pierdolę. Gdzieś
Troszeczkę się przechyliło, nie?
Nie, ja, ja albo zostawiłem, albo do domu położyłem tam,
Mhm. Mieciu, chodź tu zobaczyć, Mieciu, chodź tu zobaczyć.
żeby nie, żeby nie zapełnić się wodą.
Jakbyś to, no to, no, no to, to, no to, no to jakbyś tam nie sięgnął. Tam o, zobacz, mi się tą stronę.
Ala, chodźcie tu, ale maki jest.
No.
I oni pod drzewo idą.
Kukaracza, nie smuć jeszcze się.
A tego nie można tam wziąć? Te gałęzie? Nie wolno tam
Mieciu, zobacz, chodź zobaczyć, Mieciu, patrz.
Można.
A tego?
Mieciu, zobacz, Mieciu, tu chodź.
Można tam. A czemu nie można?
Jantarowy szlak, tylko widzisz, jeszcze nie.
Mietek, ustaw się, tu zdjęcie zrobię.
To dobrze jest, co chcesz?
Nie, nie, jeszcze tego, te, tego nie widać, szlaki.
Co ty tam kombinujesz?
Szlaki, o.
Heniu kombinuje jak koń pod górę.
O, tak, tak.
Teraz to ci spadnie, ty. Musisz jeszcze raz przygiąć.
Ala! Ja mam!
Czy grzeje w ogóle? Słabo się pali.
Jak? Mieciu, widać wszystko szlaki? Tak. O.
Tak jest.
O, patrz. Spadło. Spadło mieć.
Bardzo ładnie.
Tak? Ładna choineczka.
Heniu, spadła czapeczka, zobacz.
Tak, tak, wiem. Trzeba dać niżej. Niżej trzeba dać.
To tak słabo. Nikt nie smaży kiełbasy?
O, tam za mało.
Zależy jak na ten, jak
Ale to, ale może być, nie?
Tak, to rozrabiaj.
O, Kazik, nie na wodę.
Właśnie patrzę.
Co? No to... No. Alinku, dawaj ty.
Wędzoną.
Alinku.
Gdzie nie, nie, gdzie to
O, taki zagięty.
Jaki zagięty.
Nie, dziękuję ci bardzo, już teraz kiełbasę.
Kiełbasę, dobra.
Jeszcze pożremy.
Heniu, yy, masz kiełbasę?
To po drodze, Proszę?
Masz kiełbasę?
Mam, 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 mam.
Jak nie, to ci dam.
Mam, mam.
A chcesz cijoszka? Trzymaj tu.
Czekaj, te gazety tutaj są, jeszcze papiery, to może też
O, daj, daj. Tak, jeszcze się rozpali.
Daj sobie
Worek tu nie.
Tam się żarzy, tylko trzeba dotykać.
Ten worek też.
Ale worki na końcu po kiełbasie.
No, no.
I to też pal. A worki na końcu z kiełbasą.
Nie ma cugu, nie, nie ma wiatru, dlatego.
O, już daję czad.
Zajarało się.
Rozkład jazdy też palić?
Nie no, rozkład to weź sobie.
Ja mam, wziąłem to.
Tak?
Dlaczego? Autobusów?
Nie, to pociągi nowe.
rozkład?
Nowe? Co ile? Jeden?
Jak to? Dajcie mi jeden. Będę jechała gdzieś to.
Kto chce?
To jest nowy, tak? Ten, co miał być zmiana.
No to jest
Kto chce?
Do jedenastego grudnia już. Nowe, tak.
Też? Tomek.
Co? A co za rozkład?
Pociągi.
Kto chce patyka?
Słuchajcie, gdyby ktoś nie mógł być na Wigilii, to yy, rozdaję regulamin. Proszę.
Dziękuję.
Proszę. Alek. Co jeszcze? Tomek będzie wybrał.
Heniu.
We wtorek nie będę, ale ja mam przyjazd.
Heniu, chcesz?
Czy ja kiełbasa się pali?
Aha.
Tomka? Tomek?
No, co?
Czy to twoja kiełbasa?
Ej, moja kurde.
O, ta, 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 na dole to się pali dopiero.
Właśnie, to na, To na dole dawaj.
Czy ja na dole? No, bo nie było tego, wiesz, gazu. Gazu.
Gazu.
Panie szofer gazu.
Nie było, wiesz, tego.
Lucyna, dałem ci?
O! Kondony kto chce dmuchać?
O, zapomniałeś o balonach, no popatrz.
Dawaj, dmuchaj.
Ale nitek nie masz.
Dmuchaj.
Ale nitek nie ma.
No, ale tak zawiążesz.
Nitki zaraz.
A mówiłam, że się... Zapomniał o balonach.
Kto ma jakieś nitki?
Ty i tak zawiążesz, wiesz? Tu mam. Ale jak przyczepi do tego.
Się zabierze, trzeba wszystko mieć. Nici igłę.
Ale nie, to trzeba mieć od razu wziąć, bo ja mówię, weź nitkę, zaraz wezmę.
Tak, trzeba myśleć wcześniej.
No.
I jak się nie idzie zaraz,
Ale po co nitka? Do czego?
No tak odpuścić go, nie?
No, żeby Zawiesić.
A no tak.
Ale wiesz co, a, a idź po nitkę, no pójdę. Zakręcił się nie w tą stronę i już, już nie ma.
Jedną bombkę zlikwidować, będzie nitka.
Albo wziąć, słuchaj, tą jedną y, ozdóbkę tą wiszącą, długą i tym związać.
Chociaż tam w tej słoninie też jest duży, duży sznurek.
O!
O Jezu.
Co się stało?
Dym.
Zachowaj trzeźwy umysł. Więcej wiem, bo główka pracuje. No, gdzie ma ten?
Szurka, Heniu, nie ma szurka?
Heniu, masz sznurek?
Się nie zajarała, a później nic.
Dawaj, nalewaj, bagawarin.
A ja wczoraj syna wysyłałam, mówię, idź mi kup kiełbasę, bo nie mam ani jednej kiełbasy w domu.
Nie masz?
On, on, znaczy nie wysyłałam, bo przyszedł, miał, jechał do nas.
O, ja mać.
On mówi, mama, ja jestem w Żabce, kiełbasa jest droga. Ja mówię, kup obojętnie jaką, bo jak Jezus, nie będę po łasce, to jak było tam tydzień temu, ala, weź mi kiełbasę.
A ja dzisiaj miałam, bo kupiłam tą śląską całe opakowanie.
Kupił jakąś,
A ja gryficką jakąś pierwszy raz kupiłam. Zalecała, że jest dobra, prawda?
Nie, źle zrobiłem.
Nie, nie,
Dawaj mi teraz.
Kaziu, gdzie twoja kiełbasa?
Ja wiem chyba.
Już dobrze, dobrze. Dmuchaj. Kondony.
Tak, jeszcze jeden, to się na tego, tak?
Mocno, mocno go zaciągnij. O, tak.
Mhm.
Jeszcze raz.
I go można tutaj zostawić potem, nie? Tutaj zostawimy.
Tak, tak, i to zawiążać.
I dawaj, to dawaj jeszcze jednego dawaj.
Jeszcze jeden. Czekaj.
Już tam, już, to już jedno jajko jest. Jeszcze, jeszcze, jeszcze trochę.
Jakby ktoś chciał musztarki do kiełbasy, to ja to mam.
Starczy, starczy.
Dobra, dawaj drugi.
Mhm. Trzymasz? Tak.
Tak, tu.
Tak, weź tak.
Weź. O, o, ucieka, ucieka, ucieka!
Nie, nie.
Ty, ucieka, weź go.
Jest. Dobra. Już trzymasz? Dawaj.
Tak. I weź go, zaciągnij dobrze.
Mhm. Dobra, już teraz weź go, zegnij go, teraz jeszcze raz.
No.
Tak, go damy tam ten o tak.
O.
Dobra, tak.
Wielkie to
Tak, tak.